I witam tam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks. Wróżenie z fusów pojawił się nie kto inny jak Crypto Crew University. Będziemy mieć update z wyjścia oczywiście i z potwierdzenia prawdopodobnie tej byczej flagi na Bitcoinie. Także zobaczymy też cel, na jakim będziemy się koncentrować, jeżeli mielibyśmy mieć kolejne te paraboliczne może już wzrosty, czy do ósmego kwietnia i to będzie tyle. Może też usłyszymy o tym update'cie, także zapraszam. Audycja wyszła o godzinie dwudziestej pierwszej czasu polskiego, także tłumaczymy, teraz jest dwudziesta pierwsza sześć, sześć minut później, także nie jest źle. Akurat co do tej audycji zawsze zapraszam na oryginał. Wchodzimy też na łapę w górę, macie link w opisie, także bardzo szybko można przejść na oryginał, dać łapę w górę, powiedzieć świetna robota Crypto Crew. No i zobaczymy, co tutaj ma się wydarzyć w takim razie.
This is breaking news.
To jest najnowsza wiadomość.
We're gonna break down this bull flag and talk about exactly where we expect this target to
Będziemy rozmawiać o tym wyjściu górą z tej byczej flagi i gdzie nas może to doprowadzić.
get to. But this is gonna be exciting. What I want you to do is take a mental screenshot of this.
I mam nadzieję, że mentalnie zapamiętacie, taki zrobicie screenshot. Już pomału ten angielski wchodzi spolszczony do, do Polski. Wiem, że wiele osób, które cenią polski język, nie chciałoby aż tak wprowadzać tego screenshota, także tutaj zapamiętajmy po polsku, jakby to było, obraz z pulpitu czy z ekranu, mentalnie, gdzieś tam zachowajmy na chwilę w naszej głowie.
And let's go over a couple basics so you have some ground rules for the bull flags, because Bitcoin loves them and I want you to get more familiar with them. Next
I chciałbym, żebyście troszeczkę więcej się dowiedzieli na temat byczej flagi, bo Bitcoin jest zaznajomiony z tą strategią grania czy formacją właśnie na wykresie.
time we have them, you're gonna understand more importantly what to do. First of all, there's two lines here.
A więc jeżeli chodzi o byczą flagę, mamy dwie linie, tak?
The top line acts as resistance. You
Górna linia jako linia oporu.
want at least three touch points.
Przynajmniej trzy punkty musimy mieć, żeby dotykały właśnie tej linii.
Bottom line acts as support. You want
Ta poniżej to jest linia wsparcia i też chcemy mieć minimum trzy też dotknięcia.
three touch points. You want them almost identically parallel or incredibly close to it. You do
Chcielibyśmy je w takiej, można powiedzieć, dokładnej odległości pomiędzy sobą albo idące prawie idealnie równolegle.
do not want the bull flag to go down more than halfway of the pole. The
Nie chcemy też byczej flagi, żeby ta cena wzeszła do połowy masztu, który się tutaj wytworzył od samego początku. Akurat nie dotknęliśmy jeszcze połowy, jeżeli byśmy doszli aż, aż od tego momentu, gdzie on tutaj pokazuje.
pole started here. All of those things are intact. We've been covering this for a few weeks,
Więc te wszystkie rzeczy tutaj są niedotknięte tak naprawdę.
and those are the ground rules for the bull flag. Now, you do not want to make a trade inside of the bull
Wiemy o tym, że nie chcemy zagrać na pozycji Bitcoina w, wewnątrz tej właśnie byczej flagi,
flag because we can have a false breakout to the downside
bo możemy mieć po prostu wzbicie ceny i wyjście dołem. Też takie się rzeczy zdarzają na byczej fladze.
or a false breakout to the upside.
Albo też fałszywe wyjście górą i fałszywe wyjście dołem. Wszystko zależy, czy gramy już na potwierdzeniu, o którym on za chwilę powie.
You want to wait for confirmation.
Dokładnie.
That's what we've been talking about for weeks. Have we gotten confirmation yet? Do we have it now?
Czy mamy potwierdzenie?
We're gonna talk about that in one moment. But what I wanna start with is what happened last time Bitcoin was in a bull flag.
Za chwilę będziemy o tym rozmawiać.
We started the flag back
I najpierw sobie podpowiedzmy, co się wydarzyło ostatnim razem, kiedy była ta bycza flaga.
here when we were at about forty-two thousand dollars.
Wtedy byliśmy w granicach czterdziestu dwóch tysięcy dolarów.
forty-one six. We covered this bull flag for weeks and we made our prediction when we were around thirty thousand. We said, look, do not trade inside this bull flag.
I wtedy też na naszym wideo mówiliśmy o takiej predykcji, gdzie na trzydziestu tysiącach dolarów lepiej teraz nie wchodzić w pozycję, bo jesteśmy nadal tutaj w tej formacji, tak?
Wait for a breakout candle with the confirmation candle that we
Gdzie musimy poczekać albo na wyjście górą i potwierdzenie dalej.
received here on January twenty-ninth. We
I mieliśmy takie potwierdzenie dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
received our confirmation candle. And here is the secret sauce.
I tu mamy ten sekretny sos.
When you have a bull flag, you want to look for those factors, and then you simply want to measure the pole. So to measure the pole, you're essentially measuring the breakout from when we started the breakout all the way up until our top. And once you
Jeżeli chodzi o właśnie ten maszt, który nam wskaże drogę, cel po wyjściu z tej byczej fladze górą, to bierzemy ten początek, breakout, czyli prze-, przełamanie trendu i wyjście górą do tych nowych cen i wtedy ta odległość da nam możliwość przewidzenia, gdzie możemy iść z celem ceny na Bitcoinie, czy to na innym aktywie, to nie musi być tylko Bitcoin, pamiętajmy.
take that measured move, you can then decipher when to take profits, okay? This is how professional traders will get in and out of trades using these patterns. Again, if you
I to jest to, jak profesjonalni traderzy wychodzą ze swoich pozycji, używając tych właśnie narzędzi.
are a pattern trader, focus only on pattern trading. Do not trade any other way, shape, or form. So
Więc jeżeli jesteś traderem, który gra na takich różnych formacjach, tak jak teraz, To właśnie to jest też pomysł na wyjście z danej formacji.
So you can see we take our measured move here and we apply it to our breakout candle, and that's how we are met with the target of fifty-eight thousand,
I dzięki temu mogliśmy się dowiedzieć, że wtedy granica taka nasza, wtedy chyba pamiętamy, że był ten film, który mówił, o, pomyliłem się, e, ta granica była dużo wyższa, bo nie na tej świecy wystrzeliłem z tym masztem, ale widzimy, że pięćdziesiąt osiem tysięcy sześćset, około trzydziestu dolarów.
which we actually stayed right at about fifty-eight thousand for the past month. So we did this bull flag
I dlatego na tych pięćdziesięciu ośmiu tysiącach dolarów byliśmy przez ostatni miesiąc.
when everyone thought prices were going to fall lower, but we were in this pattern. And
Każdy wtedy myślał, że idziemy z tą ceną jeszcze niżej, poniżej trzydziestu tysięcy dolarów.
patterns are very powerful, especially bull flags. Bitcoin loves the
I te formacje są bardzo mocne. Na pewno bycze flagi na Bitcoinie.
bull flag. Now, to present day, what should you be doing right now?
I teraz przechodzimy na to, co się dzieje dzisiaj. Co powinniśmy zrobić teraz?
Here's a couple ways to look at it. We're on a candlestick chart right now, and you can also go to a line chart
Zamiast używać świec, można przejść na linię,
to really start to understand clearly where this started, where it is now, and several touch points, right?
żeby dokładnie zrozumieć, gdzie to się zaczęło i gdzie mieliśmy te punkty dotknięcia na właśnie tych, na tej formacji byczej flagi.
We got one, two, three touch points on the bottom. We got one, two, three touch points on the top. And this is a line chart based on the closing price, right? If that's a little bit confusing, stick with the candles. Now there's
Jeżeli to jest troszeczkę niezrozumiałe, zawsze można wrócić do, do świec.
two ways to look at this. You can either look at this from the perspective of risk and how much risk you want to take.
I można na to spojrzeć pod względem takiego ryzyka. Jak dużo tego ryzyka chciałbyś wziąć?
For example, we're looking for a confirmation candle. On the twelve hour chart, we got our confirmation candle. It happened
I stosunek ryzyka na dwunastogodzinnej jest na pewno dużo, dużo większy niż na dniowej. I tutaj mamy to potwierdzenie pierwsze.
right here. If you're on the one day chart, one day chart is just gonna have less false signals than the twelve hour. If you
Jednodniowy wykres, czyli tutaj mamy jeden dzień, każda jedna świeca formowała się w jeden dzień. Wtedy mamy na pewno mniej fałszywych sygnałów.
want a little more risk, you go with the twelve hour. If you want a little more
Także wszystko zależy od waszego stosunku do, co do ryzyka. Czy dwanaście godzin gracie na tych świecach i to jest wasza preferowana, e, powiedzmy, taktyka, czy, czy, czy jednodniowa i wtedy macie troszeczkę mm, więcej tego, mniej ryzyka na pewno w przypadku jednodniowej, a więcej w przypadku dwunastogodzinnej.
certainty, you go with the one day chart. The one day chart will close its candle in thirteen hours from now.
Więc jednodniowy wykres Na tej świecy zamknie się za trzynaście godzin. To chyba ta audycja była dużo wcześniej robiona w takim bądź razie.
It's up to you what you choose. We'll go back to the twelve hour. The twelve hour is just a little bit cleaner, and then you can see it very nicely here in front of you. Now
A na dwunastogodzinnej widzimy dużo to czyściej, można powiedzieć, no milej to, to wygląda.
for the measured move, for the secret sauce. This is the part that you've been waiting for. So on the twelve hour, we do have confirmation. We followed all the rules of a bull flag. We just got a breakout. Right now, we're sitting at about fifty-eight thousand.
Także zaraz sobie przekażemy cel, w którym kierunku idziemy z ceną Bitcoina. Oczywiście mamy tu te wszystkie wartości zachowane byczej flagi. Ja już tutaj przewinę oczywiście, bo już znam naszego Crypto Crew, którego polecam oczywiście, jeżeli oglądacie w oryginale, zawsze wejdźcie na oryginał. Crypto Crew wie, że my nagrywamy tą audycję, tak jak Bob Lucas, który przychodzi, no, przyszedł przynajmniej raz, dwa razy chyba podziękował kiedyś w komentarzach tutaj jego tłumaczenia po polsku dla polskiej społeczności, więc jeżeli to by był problem dla Crypto Crew, na pewno by on tam o tym powiedział. Ale jeszcze do tej pory ani jednego złego komentarza nie dostałem od właśnie Crypto Crew i dzięki temu też pewnie niektórzy z Was poznali go bardziej. A czy się myli, czy nie, zobaczymy. Niektórzy z Was nas pytają, co się dzieje, dlaczego akurat Crypto Crew. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to wiecie, że to nie jest jakaś nowa rzecz, wymyślenie na, na hossie, że nagle tłumaczymy Crypto Crew i innych. Nie. Podczas Bessy tłumaczyłem Crypto Crew przez ostatnie chyba dwa lata. Możecie spojrzeć sobie w zakładkach wróżenia z fusów, kiedy pierwszy raz był tłumaczony. Może napiszecie w komentarzach, bo nawet nie chce mi się tutaj <laughs> sprawdzać oczywiście w tym momencie, ale może mi napiszecie w komentarzach, kiedy była pierwsza audycja Crypto Crew tutaj dodawana i, i właśnie to poprzez próbę błędów i analiz różnych tutaj analityków technicznych, był The Moon, był M M Crypto, był Optical Art, byli inni. Na ten czas zostawiłem Crypto Crew i Boba Lukasa tylko i wyłącznie, bo ze względu na to, że ja wtedy też bym nie miał czasu żyć albo oddychać, jeżeli ja bym tylko tłumaczył. Chociaż może to być niezły pomysł na biznes. Na YouTubie tak sobie pomyślałem, bo dużo innych kanałów się zwraca do mnie, ej, czy nie możesz, <laughs> to jest fajne, czy nie możesz mi coś przetłumaczyć, coś innego z angielskiego? Chyba musiał opłaty za to, za to brać, ale nie mam czasu, po prostu nie mam czasu, żeby to tak samo tłumaczyć jak Crypto Crew w tym momencie, więc no mamy Crypto Crew, mamy Boba Lukasa, a my przejdźmy do tej predykcji cen.
We know that this is where our pull started. We know where we are now. We're
Więc widzimy, gdzie się to zaczęło, wiemy, gdzie jesteśmy dzisiaj.
just going to take from the top of this candle right down to the bottom here, and then we're simply applying this at our breakout candle, right? This
I oczywiście to, co zrobiliśmy wcześniej przy tych trzydziestu tysiącach dolarów wyjściu z tej formacji, tak samo tutaj. Od góry do najniższego punktu, wyjście na świecy i poznamy cel.
This is a typical way to measure chart patterns. No matter what the chart pattern is, there's a specific way to measure it. No matter what the chart pattern is, you do not want to make a trade inside of the formation because there's too much risk and there's
Więc, y, obojętnie jaki jest tutaj, y, wzorzec, który się tworzy, nie chcemy grać na wewnątrz wzorca, tworzącego się wzorca, tak? Czyli to już wiemy oczywiście, że nie w środku, tylko na potwierdzeniu, wtedy na potwierdzeniu też widzimy, jaki jest cel.
There's not enough room. Once you get confirmation, there's less risk. There's still risk that this could roll over and come back in, which is why if you want even less risk, go to the one-day chart. Does that make sense? So it comes down to how much risk do you want to take?
Wszystko zależy, ile ryzyka macie, bo jeżeli byście grali na jednodniowej, jeszcze byście poczekali na tym potwierdzeniu, wejściu w pozycję parę godzin, tak? Bo wtedy jest mniej fałszywych sygnałów, teraz może jeszcze to być otwarte na dwunastogodzinnej, tak samo na jednodniowej może być, wszystko może się zdarzyć, ale prawdopodobieństwo, tutaj jest rachunek prawdopodobieństwa na wykresie, jest dużo mniejszy, jeżeli to wszystko znamy, to wszystko wiemy, e, po prostu, że jesteśmy, rachunek prawdopodobieństwa, że stracimy, jest dużo mniejszy w tym przypadku.
But let's look at how this is going to react based on our price, because our previous bull flag hit our target and stayed there for about a month. So here's our target today, seventy-five thousand
Także ktoś już nam powiedział w ostatnich audycjach, jaki to będzie cel i ktoś miał rację. siedemdziesiąt pięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt jeden dolarów to jest cel wyjścia z tej byczej flagi, jeżeli nie zostanie ona zachwiana na B T C.
two hundred sixty-one. That's where we expect Bitcoin to go, especially with a confirmation candle, and even further confidence if we close our one-day chart inside of here as a confirmation. seventy-five thousand, that's pretty solid. Now,
siedemdziesiąt pięć tysięcy to już by była cena, no, można powiedzieć, niektórzy taką właśnie, e, myślą, że taką się właśnie zakończymy ceną, e, w tym właśnie cyklu, tak? Bo słyszę siedemdziesiąt pięć, fajnie by było i zawrócić, zrobić cofkę. I teraz wszystko zależy od tego, czy siedemdziesięciu pięciu ósmego kwietnia spadamy już, czy i, i wchodzimy w dwuletnią bessę, czy druga wersja to jest taka, że spadamy, ale do końca roku jeszcze raz mamy powrót na all-time high, wtedy sto do stu dwudziestu tysięcy dolarów, tak jak w dwa tysiące trzynastym roku, czy, e, no, nie spadamy, bo instytucje załatwiają wszystko, e, i one nie pozwolą, żeby Bitcoin w tym momencie cokolwiek stracił, na przykład poniżej, nie wiem, sześćdziesięciu, pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Mamy takie trzy wersje, które mogą się oczywiście wydarzyć, każda z nich.
Now the question becomes, is Bitcoin going to reach seventy-five thousand and can we get above seventy-five thousand?
I teraz pytanie jest, czy Bitcoin dojdzie do siedemdziesięciu pięciu tysięcy, albo czy wyjdzie poza, wyżej jeszcze.
Meaning, are we about to enter our super cycle? Is this going to be the last wave of Bitcoin? Because I'm on record saying that based on the facts and the charts, we will end this cycle before everyone thinks.
I też często mówię o tym, że raczej powinniśmy zakończyć ten cykl, zanim większość sobie tutaj to wyobraża, zanim są przygotowani mentalnie gdzieś. Po prostu Bitcoin zaskoczy wszystkich, że będzie to dużo wcześniej niż wszyscy myślą, czyli cofkę, zakończenie tego, tej hossy i wejście już w bessę.
That's when it starts to become very interesting, is how this is going to play out. And,
I to jest interesujące, jak to się rozegra.
and are we gonna get confirmation on the one day?
I czy będziemy mieć potwierdzenie na jednodniowej
And are we going to reach our target of seventy-five
i czy dojdziemy do siedemdziesięciu pięciu tysięcy dolarów.
thousand? What I wanna draw your attention to is this video, top altcoins.
Ok, jeszcze tutaj mamy parę wideo, które możecie oglądnąć, obejrzeć, przepraszam, bo zaraz będziemy oglądnąć, się nie mówi. Więc w takim bądź razie mamy to, mamy kolejną audycję, kolejną predykcję. Dajcie znać, co myślicie o tym, która wersja jeden, dwa, trzy was interesuje. Czyli jeszcze raz, komentarz na koniec. Pierwsza wersja, idziemy teraz do tych siedemdziesięciu pięciu tysięcy i wchodzimy w dwuletnią bessę, powiedzmy ósmego kwietnia. Druga wersja, idziemy do siedemdziesięciu pięciu tysięcy na przykład, potem mamy cofkę na te sześćdziesiąt do siedemdziesiąt procent spadków, nawet do trzydziestu tysięcy. Wszyscy myślą, że już giniemy, a tu nagle jest odwrócenie i dojście do stu dwudziestu, tak jak w dwa tysiące trzynastym. Czy trzecia wersja? Nie, sorry, to już się nie wydarzy, batory, bo mamy tyle właśnie instytucji. Dajcie znać, jaki jest sentyment w takim razie w komentarzach i poczytamy też komentarze, co wy myślicie. Chyba że macie czwartą wersję, dajcie znać, może też jest jakaś czwarta, trend boczny, nudny i wtedy altcoiny wyskakują w kosmos. Życzę wam wspaniałego dnia jeszcze raz i pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.